Hej siemaneczko, ja jestem Abra i moi drodzy, odpowiedzcie mi w komentarzach, kiedy ostatnio na tym kanale, na kanale Abra Minecraft widzieliście w moim wykonaniu jakiegokolwiek pranka na chłopakach z Milionowic. Trzeba przyznać, że ostatnimi czasy naprawdę bardzo, bardzo poważnie zająłem się aksolotlami. Robiliśmy mnóstwo akwariów, mnóstwo, słuchajcie, eksperymentów, czy chociażby poznawaliśmy Minecrafta 1.17, bo przecież już nie tylko o aksolotle chodziło, ale i o stalaktyty, czy ametyst. I muszę przyznać, że takie rozrywkowe filmy odeszły, słuchajcie, w niepamięć, ale nie kumam dlaczego, słuchajcie, dzisiaj w końcu zrobimy pranka i będzie, słuchajcie, to prank na willi Elviso, ale będzie tak gruby, że obawiam się bana i serio, powiecie, nie no, za ban za pranka, no przecież to jest niemożliwe. No właśnie, rzecz w tym, że słuchajcie, pamiętacie pranka Elviso na Agentixie, kiedy podmienił kolor drewna w willi? Na pewno pamiętacie, jak właśnie ta oto brzozowa willa była akacjową willą, była właśnie pomarańczowa i była gigantyczna spina. Elviso dostał bana na Milionowicach, nawet już pomiędzy odcinkami, po prostu Agentix tak się wkurzył i serio Elviso przez jakieś 2 dni nie wchodził do nas na serwer, bo po prostu nie mógł i boję się, że po dzisiejszym pranku spotka mnie ta sama kara, dlatego oglądajcie ten film do końca, bo jak sami widzicie, mam przygotowanych bardzo dużo marchewek. Mam także drewno i zaraz pokażę wam to, co przygotowałem przed willą Elvisa, ale serio, to już jest naprawdę wysoka półka, jeśli chodzi o pranki. To naprawdę będzie tak wkurzająca rzecz, że nie uwierzycie. Oglądajcie ten film do końca i subskrybujcie kanał, jeśli chcecie więcej rozrywkowych filmów, jak na przykład ktoś odpowiada tak przez cały dzień, albo ignoruje kogoś, albo jakieś pranki, to dawajcie znać w komentarzach, ja bardzo chętnie wybiorę wasze komentarze i nagram takie filmy, a nawet pozdrowię osoby. No tylko tak jak mówię, subskrybujcie kanał, dzwoneczkujcie i oglądajcie ten film koniecznie do samego końca. Nie wiem, czy jesteście na to gotowi, ale zaraz zobaczycie coś mega mocnego. Już w tym momencie, słuchajcie, muszę mieć render dystans mniejszy, bo gra, cały nasz serwer Milionowic bardzo laguje przez jedną rzecz, a mianowicie spójrzcie, ile ja tutaj narobiłem świń. Tutaj, słuchajcie, ich jest tak dużo, że kiedy pokazuję im marchewkę i one podchodzą wszystkie do mnie, to aż między sobą, słuchajcie, one dostają obrażenia i niektóre świnie normalnie padają od obrażeń, bo jest aż taki gigantyczny ścisk. Ale marchewki mam po to, aby jeszcze więcej tych świni zrobić. Czy wy widzicie naprawdę, co tu się dzieje? Ja w tym momencie, słuchajcie, mam 20 FPS-ów. Gdyby policzyć te świnie, tak szczerze, myślę, że no tak kilkaset by ich było, nie? Tak na moje oko to tak z 500, 600 naprawdę tych świni mogłoby tutaj w tym miejscu się znajdować, a my zrobimy jeszcze kolejne 100, bo mamy 200 marchewek, a wiecie, każde dwie marchewki to jedna nowa świnia. Nie chcę, słuchajcie, nawet tutaj do środka wchodzić, bo przecież ja stąd nie będę w stanie wyjść, ale w dzisiejszym odcinku będę chciał, słuchajcie, przetransportować te świnie przy pomocy płotków, które zaraz zrobimy z tego drewna, przy pomocy właśnie specjalnego toru Do willi Elviso i najlepiej, słuchajcie, żeby był to właśnie ogród. Powiecie, ale ej, no ogród jest tak duży, że jakby kurczę, co by nie powiedzieć, one nie będą tutaj wyglądały, że jest ich jakoś strasznie dużo. Ale właśnie, wyobraźcie sobie sytuację, że w tym oto ogrodzie, słuchajcie, byłoby kilkaset świń i teraz bądź mądry, szukaj ich i je rozwalaj, będąc Elviso. Przecież Elviso jest teraz na wyjeździe, jeżeli on zobaczy, że zrobiliśmy taką głupotę, to on nie wytrzyma. On absolutnie, słuchajcie, nie wytrzyma. Jedyne co, to musimy tylko pójść, słuchajcie, zablokować drzwi do willi, bo powiecie, Abra, weź wrzuć te świnie do willi. Tak, to miałoby sens. Tylko słuchajcie, przez to, że willa nie jest jakby z gigantycznymi pomieszczeniami jak u Agentixa, tylko zauważcie, ta willa jest taka dość, no, że te pomieszczenia są po prostu małe, bądźmy szczerzy, te pomieszczenia są specjalnie małe, jest ich dużo, ale są małe. To te świnie, słuchajcie, nie będą wyglądały tak drastycznie. A kiedy zrobimy to w ogrodzie, który jest bardzo, bardzo otwartą przestrzenią, no to po prostu chłop, słuchajcie, złapie się za głowę. Absolutnie chłop się złapie za głowę. W takim razie, słuchajcie, musimy dopilnować, aby tutaj wszędzie, słuchajcie, była jakby zablokowana droga, żeby te świnie nie były w stanie, słuchajcie, stąd wyjść i żeby się nie klinowały. Na przykład tutaj nie ma opcji, aby one przeszły. Serio, jakby totalnie to nie wchodzi w grę. W ogóle, dlaczego ja robię to drewnem? Ej, serio, ja jestem podjarany. Mam tylko nadzieję, że Elviso mnie za to nie znienawidzi. Znaczy, bo naprawdę, wiecie, jakby Elviso przez dobry, bity miesiąc, przez kilkaset godzin, co by nie powiedzieć, budował tą willę, a nagle przychodzi Abera i mu to wszystko... No nie, że zepsuje, ale bardzo mu przeszkodzi w jego poczynaniach, więc serio, jakby ja jestem tutaj troszeczkę przestraszony, mogę to tak chyba nazwać, ale no nie ma to tamto ten tego, robimy, słuchajcie, pranka, no takie jest życie. Dobra, musimy tylko właśnie tak zrobić te płotki, aby, słuchajcie, te świnie nie były w stanie przez to przejść, aby nie były w stanie po prostu stąd wyjść, bo ja wiem, że ich będzie tak dużo, że one będą po prostu próbowały wyjść. No ale teraz, słuchajcie, już tędy wyjść nie wejdą, tędy też wyjść nie wyjdą i tędy, słuchajcie, też nie powinny wyjść. A czeka, o, wyszłyby! Ale teraz też wyjść nie wyjdą. I to samo musimy zrobić po drugiej stronie, bo one będą się właśnie chciały klinować. Wiecie, ich jest tak duża ilość, że one serio będą po prostu podchodzić i po tych rogach się chować, więc to musimy tego uniknąć, jeżeli chcemy wpakować te kilkaset świń właśnie w to miejsce. Nie wiem, czy Elviso nie zadbał o symetrię, ale tutaj po tej stronie to wygląda zupełnie, zupełnie, słuchajcie, inaczej. Tutaj mogę postawić w taki sposób płotek, a tam jakoś nie mogłem, więc chyba Elviso nie dopilnował symetrii w swojej willi, bo serio, tu jest inne przejście, a tam było inne przejście pomiędzy budynkiem a płotem. Ale w każdym razie, jak sami widzicie, przejść się tutaj nie da i tą samą sytuację też trzeba, słuchajcie, zrobić oczywiście w wejściu. Tak, jeżeli my chcemy, słuchajcie, przetransportować te świnie właśnie z tamtej jakby zagrody, w której one teraz się trzymają i chciałbym, aby one przechodząc dotąd jakby mogły być jeszcze rozmnażane, że po prostu, wiecie, one będą sobie przechodzić tędy, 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 a ja sobie będę stał tutaj z marchewkami je klikał, to musimy zrobić taki wąski lejek, aby jedna świnia przepychała drugą. Może to nie będzie najłatwiejsze zadanie na świecie, ale myślę, że damy radę. Tylko po prostu musimy na razie narobić więcej tych płotków, nie? Tak ewidentnie, słuchajcie, więcej tych płotków. Nawet ja nie wiem, czy mi ich w ogóle starczy, ale postaramy się, słuchajcie. Postaramy się tak, aby, słuchajcie, ich starczyło. No dobra, jest ich ewidentnie chyba za mało, co?
Jak to laguje, ej, to jest za mocne. To jest autentycznie za mocne. Dobra, ja mam, słuchajcie, siekierę z Silk Touchem, więc pozwolę sobie tutaj to porozwalać, bo będę bezproblemowo mógł to potem naprawić, no nie? Więc faktycznie sobie to rozwalmy, okej, i teraz mamy jakieś sensowne przejście. No dobra, no to co, robimy właśnie taki, słuchajcie, wąski lejek, taki na dosłownie, słuchajcie, jedną krateczkę. Ej, naprawdę, nie, nie, ja nie chcę być, słuchajcie, w swojej skórze. Elviso mnie po prostu za to, no nie, nie, ja nie przeżyję tego, słuchajcie, ja tego nie przeżyję. Jak Elviso to się o tym dowie, to ja po prostu nie będę w stanie, słuchajcie, tego przeżyć. No ale dobra, robimy dalej ten lejek, robimy tutaj też, słuchajcie, ten lejek, tutaj też, tylko że no właśnie nie mam płotków już. Dobra, z tego co tutaj mamy też zrobimy kilka płotków, więc spoczko, dobra, tutaj cyk, tutaj cyk. Okej, słuchajcie, 6 płotków, czy to da radę? Nie, to nie da rady, nie ma w ogóle opcji. Ale spokojna głowa, ogarnęliśmy to. Tędy, słuchajcie, świniaki wyjść nie wyjdą, tędy też, słuchajcie, wyjść nie wyjdą, więc jest totalnie okej. Problem w tym, żeby one nie chciały też, słuchajcie, wyjść jakoś tędy. No tędy nie wyjdą, tędy, słuchajcie, byłyby w stanie wyjść, ale teraz też chyba nie będą, bo czekajcie, czy one tak wskoczą? No właśnie, one tak, słuchajcie, nie wskoczą, więc raczej te świnie nie mają żadnego jakby pola manewru, aby w ogóle stąd wyjść. Czekajcie, no mogłyby jakoś w ten sposób. No dobra, no to żeby nie wyszły, to zrobimy tak, zrobimy tak. Jedyne co, będą mogły się wrócić, ale raczej o to się nie martwię, bo ja zaraz wezmę marchewkę i im to wszystko pokażę. No więc słuchajcie, zaraz zaczynamy nasze show. Ja tylko przypomnę o sklepie www.abra.yt, pierwsza linijka w opisie tego filmu. Kliknijcie i zobaczcie, jaka tam jest oferta, bo nie tylko kubeczki czy, słuchajcie, koszuleczki, ale na przykład są i plecaki, czy na lato, słuchajcie, taki plecak spoko, ja sam w nim śmigam, słuchajcie, nad morze, w góry i tak dalej, czy do szkoły, żeby kozacko rozpocząć rok szkolny, bo każdy zazdrościłby ci takiego plecaka. www.abra.yt, pierwszy link w opisie i do każdego zamówienia dokładam mój autograf za friko. Wpadnij, zobacz i zamawiaj. Dobra, zacząłbym, słuchajcie, od tego, że po prostu te świnie bym troszeczkę tutaj przetransportował, tak? Aby one po prostu, słuchajcie, miały tutaj troszeczkę miejsca, żeby one tutaj się wbiły, więc w tym momencie, słuchajcie, rozwalamy płotek. Okej, one się tutaj wyleją, wiadomo, one się tutaj wyleją, będą, słuchajcie, powoli za mną szły, spoko, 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 okej, ale widzę, że tak bardzo powoli to idzie. No okej, i teraz trzeba będzie, słuchajcie, wziąć właśnie tą oto marchewę, więc no, ja myślę, że, słuchajcie, atakujemy w takim razie. Dobra, one już tutaj wszystkie, słuchajcie, za mną idą, wszyściuteńkie. Dobra, i teraz będziemy, słuchajcie, wszystkie klikać. Ej, panie i panowie, dlaczego wy nie idziecie dalej? Dlaczego wy nie... O, no i właśnie, o to mi chodziło, żeby, słuchajcie, w takim lejku je wszystkie poklikać i one zaraz, słuchajcie, przejdą dalej. Ja sobie narobię mnóstwo levela, a one zawitają, słuchajcie, w willi Elviso. Dobra, i one będą sobie tak przechodzić i, słuchajcie, powoli, powoli, powoli do przodu. Im więcej, słuchajcie, ich się tutaj zbierze, tym lepiej. Wow, ej, nie, nie, za dużo tego, panie i panowie. Dobra, troszeczkę ich przepchnijmy, bo naprawdę, już co za dużo, to niezdrowo, serio, niech trochę ich wyjdzie, bo ja jakby i tak nie dałbym rady, słuchajcie, ich wszystkich teraz rozmnożyć. Dobra, i tak one są wszystkie rozmnożone, a i tak łażą za mną. Dobra, panie i panowie, dawajcie tym lejem, dawajcie tym lejem, bo ja widzę, że tutaj jest was jeszcze strasznie, ale to strasznie dużo. Okej, dobra, idą, idą, idą. Ej, tam jakieś obrażenia poszły. O tym mówiłem, słuchajcie, że tych świń jest tutaj za dużo i one same sobie, słuchajcie, robią obrażenia. Czy wy widzicie, co tu się, słuchajcie, w ogóle dzieje? To jest jakaś tragedia.
Co tu się dzieje? Wow, ej, nie, no, nie, no, mamy problem, słuchajcie, mamy problem. Patrzcie, jakie statko za mną idzie, a to jest jakaś, nie wiem, 10% tego wszystkiego. Ale dobra, zostawiamy troszeczkę tutaj świni i idziemy, słuchajcie, po kolejne. Dokładnie tak, oj, ja, co tam się dzieje? Nie, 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 moi drodzy, co tutaj się dzieje? Tego jest absolutnie, słuchajcie, za dużo. Dobra, teraz już idą naprawdę za mną, dawajcie, dawajcie wszystkie. Ja będę trochę w takim razie czekał, one będą się, słuchajcie, w tym lejku zbierać i lecimy dalej. Ja, czy wy widzicie? Co? Ej, naprawdę, tego jest strasznie dużo. Ja myślałem, że ich jest jakoś mniej, ale one się po prostu bagowały jedna w drugiej. Dobra, nie, za to pójdzie ban. Za to na pewno pójdzie ban, słuchajcie. Jak za to miałby nie pójść ban? Spójrzcie na to, spójrzcie na to, co tutaj się, słuchajcie, dzieje. Co tutaj się, słuchajcie, dzieje. Dobra, ja je tutaj wszystkie klikam, żeby oczywiście je porozmnażać znowu, żeby ich było jeszcze więcej, ale idę po kolejne świnie. O, wow. O wow, nie, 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 Elviso mnie za to zje. On absolutnie, słuchajcie, mnie za to ukarze. Ja już to widzę, nie? A tak jak powiedziałem, słuchajcie, to nie są wszystkie świnie. Dobra, biorę, słuchajcie, teraz marcheweczkę i dawajcie, zbieracie się? Zbieracie się? Czy się nie zbierają? O, dobra, teraz się zbierają. Jazda, jazda do lejka. Jazda do lejka w takim razie, okej. Pójdziemy też, słuchajcie, troszeczkę w przód, niech one tutaj kolejne zauważą. Dobra, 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 dobra. I lecimy, lecimy, cała gromada. Dawaj, dawaj. O nie, obrażenia się robią. No widzicie, to jest to. To jest niesamowite, ale naprawdę te świnie, słuchajcie, cały czas się rozwalają, bo po prostu w jednym miejscu jest ich autentycznie za dużo. Ej, serio, nie, ja jestem w szoku, naprawdę jestem w szoku. Wow. Ich jest naprawdę dużo. Nie, ich jest autentycznie naprawdę dużo. Jedyne, o czym musicie pamiętać, to że ogród Elviso jest olbrzymi, więc wiadomo, że nawet jakbym dał tam setki tysięcy świni, to raczej nie wyglądałoby to tak na zasadzie, że one są zbite w kupę. Jeżeli byśmy chcieli coś takiego zrobić, to byśmy potrzebowali po prostu ogarnąć sobie, nie wiem, jakiś malutki domeczek, tak? I tam raczej pchać te świnie. Bo na takim dużym ogrodzie, no to po prostu nie będzie widać. Ty, ja nic nie robię, to one mnie przesuwają! Co się dzieje w ogóle? Dobra, jedziemy z tymi świniami. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Zaraz będę musiał je właśnie porozmnażać. Mam jeszcze tych, słuchajcie, marchewek ze 100 coś, więc na... O, wow. Ej, nie, to jest kataklizm jakiś. To jest naprawdę jakiś kataklizm świni. Co tu się dzieje? One, słuchajcie, już się rozbiegają po calusieńkim ogrodzie. Już się, słuchajcie, nie da tutaj praktycznie łazić. Widzę, że też wokół są moby, którym też najmilej nie jest. Ej, w ogóle, skoro już tu jesteśmy, dawajcie pójdziemy do willi i prześpimy się. A co nam szkodzi? Gorzej nie będzie. Elviso bardziej się już chyba nie wkurzy. Bądź teraz mądry i znajdź pomieszczenie, gdzie są jakieś łóżka. Ja cię kręcę. Ej, ja sobie chodzę po całej tej willi i tutaj, słuchajcie, nie ma w ogóle pomieszczeń, gdzie można by Nie, no naprawdę. No co tu się dzieje? Ja pamiętam, że tutaj była jakaś, słuchajcie, sypialnia, ale tutaj była? O dobra, dziękuję. W końcu znaleźliśmy, słuchajcie, sypialnię, ale naprawdę u Elvisa te pomieszczenia są tak dziwnie zbudowane, że totalnie, słuchajcie, nie wiadomo co gdzie się znajduje, nie? Na przykład tutaj, że była sypialnia, to musiałem, nie wiem, z minutę jej poszukać. No ale dobra, odkładamy ten dywanik z powrotem, zamykamy drzwi, żeby nie było, że ja tutaj byłem. Gdyby co, gdyby Elviso pytał, to To weźcie, nie mówcie, że ja tutaj byłem, dobra? Ja po sobie, tak jak mówię, pozamykam drzwi i cichutko, okej? Cichutko. Nikt się, słuchajcie, nie dowie. Elvisoo przez to się nie wkurzy i wszyscy będą szczęśliwi, no nie? No dobra, w takim razie idziemy, słuchajcie, kontynuować naszego pranka. Nie, no tych świń jest tutaj strasznie dużo. Ej, naprawdę, jeżeli on będzie chciał to ubijać, to ja myślę, że cały diamentowy miecz by mu zszedł. Tak szczerze, naprawdę, totalnie bez beki. Ja myślę, że cały diamentowy miecz musiałby, słuchajcie, zużyć, aby wszystkie te świnie, słuchajcie, że tak powiem, ubić. No ale dobra, my oczywiście zbieramy kolejną gromadkę tych świniaków. Widzę, że już została ich resztka, ale to ta resztka to dalej ze 100 świń w jednym miejscu. One widzicie, jak się dziwnie bagują, serio. To nie jest ich 20 czy 30, tylko tutaj są 4 świnie na przykład w jednej i to się serio dziwnie baguje. No ale spoko, lecimy, słuchajcie, z nimi, przetransportujemy je tutaj. Ej, najśmieszniej to by wyglądało, jakby one wszystkie, słuchajcie, siedziały w tej sadzawce, nie? W tej fontannie, ale tego już Elviso robić nie będę, bo to by było naprawdę już za mocne, bo on jeszcze w wodzie musiałby je wyjmować, znaczy z wody musiałby je wyjmować, to naprawdę, to już by była absolutna przesada, więc nie chciałbym mu tego robić, naprawdę nie chciałbym mu tego robić, bo wiem, że to już by zajęło za dużo czasu i to by była absolutnie przesada. Dobra, wszystkie świnie chodźcie tutaj do mnie, widzę, że wszystkich się, słuchajcie, jeszcze nie da do lejka zabrać, jest ich dalej za dużo. Dalej za dużo, ale okej, transportujemy je. Ja myślę, że Elviso będzie miał raz na zawsze spokój z jedzeniem. Do końca, słuchajcie, historii jego kanału i do końca, słuchajcie, historii Milionowic. On będzie miał święty spokój, słuchajcie, z jedzeniem na Milionowicach. I bardzo dobrze, myślę, że w takim razie chłop będzie mi wdzięczny, no nie? Dobra, bierzemy kolejne, słuchajcie, marcheweczki, zgarniamy wszystkie świniaczki. Dobra, teraz chyba już wszystkie powinny się zmieścić do tego lejka, no nie? Czy nie? Zobaczymy, dobra, dawajcie, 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 dawajcie. Ej, dalej nie? Jeszcze nie wszystkie się zmieściły? Wow! Ale spójrzcie na to, jak to mocarnie teraz wygląda. Czekajcie, czekajcie, więcej, więcej, chodźcie tutaj, chodźcie, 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 chodźcie. Ej, naprawdę? No to robi wrażenie, na zasadzie, że ktoś upadł na głowę, nie? To widać, że ktoś naprawdę ma głupią głowę i to tym kimś jestem chyba ja. No dobra, ostatnia partia, teraz to już naprawdę przejdzie. No już teraz to nie ma opcji, aby, słuchajcie, te świnie nie przeszły, więc ja muszę je tak tutaj skumulować, aby one wszystkie już teraz wyszły, abym mógł zaraz zablokować to wyjście i abym mógł bezproblemowo, słuchajcie, już po prostu rozwalić te płotki i zostawić te wszystkie świniaki. Dobra, chyba wszystkie przeszły, to w takim razie biorę te marchewki. Wow! Ej, co tu się dzieje? Ej, naprawdę, to jest jakaś apokalipsa absolutna świń. Dobra, słuchajcie, no to mi nie pozostaje nic innego, jak faktycznie wziąć teraz te płotki i, słuchajcie, zablokować wyjście, nie? Tak ewidentnie, słuchajcie, musimy zablokować tutaj to wyjście. Dobra, już teraz nie powinny wyjść, ale my zepsujemy te płotki i podwyższymy to jeszcze. Tak, my sobie, słuchajcie, tutaj to jeszcze podwyższymy. Nie, no teraz to na pewno nie wyjdą, nie? Na wszelki wypadek zrobimy coś takiego. Tutaj zrobimy, słuchajcie, coś takiego. Nie, teraz to na pewno nie wyjdą, ale ja jeszcze chcę zepsuć te płotki, żeby nie było, słuchajcie, że ja tutaj coś robiłem, tak? Żeby, wiecie, no, dowody zbrodni trzeba po prostu zatuszować, wiadomiks, nie? I ten płotek jeszcze cały mu naprawię, bo wiecie, ja jednak zepsułem mu troszeczkę tego tutaj miejsca, więc trzeba będzie to naprawić tak, aby po prostu wyglądało to na nietknięte, nie? Że tutaj nikt nic nie robił, a zwłaszcza Aberka nic nie robił. Dobra, tutaj w ten sposób.
Gdzie jest reszta liści? Ej, nie mam bladego pojęcia, gdzie jest, słuchajcie, reszta liści i to jest dość niepokojąca sytuacja w takim razie. I tak samo, słuchajcie, z tymi sadzonkami. Ej, gdzie jest tego reszta? Nie wiem, słuchajcie, nie wiem, ale chyba w takim razie nie będę w stanie zrobić tego tak, jak chciałem. Widać tutaj troszeczkę dziurę. No ale dobra, źle nie jest, słuchajcie. Dawajcie, rozwalamy ten płotek i zaraz jeszcze rozmnożymy wszystkie te świnie w środku, bo ja teraz tych marchewek mam, słuchajcie, 107, więc dalej jakieś 50 kilka, słuchajcie, świń będzie można rozmnożyć. No dobra, teraz ja jakoś muszę tam wejść i słuchajcie, to będzie chyba najlepsza metoda, abym wszedł w taki sposób, no nie? Będę musiał to jakoś potem pod sobą rozwalić, ale spójrzcie, słuchajcie, tylko ile tych świni tutaj się znajduje. Ej, nie, to jest jakaś przesada. Naprawdę, co jest? Co tutaj się dzieje, słuchajcie? Co się dzieje tutaj? Co się dzieje tam? Ej, naprawdę, tych świni jest tutaj, słuchajcie, absolutnie kilkaset. To jest chyba największy prank ze zwierzętami w ogóle w historii Milionowic, bo wiecie, ten obszar jest po prostu gigantyczny i tutaj może to nie wygląda, że tych świń jest jakoś mega giga dużo, ale jest, nie no, w sumie wygląda, słuchajcie. Jest ich tutaj absolutnie strasznie dużo. Ja tak jak powiedziałem, muszę je, słuchajcie, wszystkie tutaj porozmnażać, żeby tych świni było jeszcze więcej. Ja też sobie oczywiście przy tym zrobię levela, a my będziemy mieli kolejne 50 świni więcej, więc no całkiem spoko. Dobra, rozmnażamy, rozmnażamy. Okej, teraz pójdziemy, słuchajcie, w tę stronę. Tutaj musimy troszeczkę tych świni też pozbierać, żeby, wiecie, nie klikać marchewką na te świnie, które już są jakby rozmnożone, bo one będą po prostu dorastać jakby te dzieciaki, więc musimy o tym pamiętać. Dobra, jeszcze 43 marchewki nam zostały, więc pójdziemy, słuchajcie, w drugą stronę jakby tego ogrodu Elviso, ale naprawdę ja coś czuję, że to się źle skończy. Nie, serio, jeżeli ja za to nie dostanę bana, to będzie cud. To będzie cud, bo naprawdę za willę Agentixa poszedł banik, nie? Jak Elviso to zrobił. A tutaj ja myślę, że Elviso spędzi kilka godzin na rozwalaniu tych świni, bo wiecie, to się wydaje, a trochę świnek, nie? Bierzesz siekierkę i rozwalasz. No rzecz w tym, że zanim ty w ogóle tutaj to zrobisz, to już ci prawdopodobnie padnie jedna siekierka bądź druga. A kolejną sprawą jest to, że weź teraz bądź mądry i znajdź wszystkie świnie, bo to się tak wydaje, że one są wszystkie w jednym miejscu, ale właśnie nie, one są poukrywane, pobagowane w jakichś dziwnych miejscach, więc no naprawdę mam wrażenie, że to się bardzo, bardzo źle skończy, ale słuchajcie, prank wyszedł niesamowicie dobrze. Subskrybujcie kanał i wpadajcie na sklep www.abra.yt. Pierwsza linijka w opisie tego filmu to jest mój sklep. Wpadajcie, zamawiajcie, bo czekają i koszulki, i kubki oraz całkiem fajna oferta, jeśli chodzi, słuchajcie, o plecaki. Czy to na lato, żeby na jakiś wyjazd mieć kozacki plecak, czy żeby epicko rozpocząć rok szkolny. Z takim plecakiem aż miło chodzić do szkoły. www.abra.yt i do każdego zamówienia dokładam zdjęcie z autografem gratis. Ja wam życzę dobrego dzieneczka, eleczko i pół!